Witam kochani, nasz dzisiejszy temat to gaslighting. I mogę bez wątpienia powiedzieć, że to jest najstraszliwsza forma przemocy psychologicznej, w której głównym celem manipulatora jest przekonanie cię, że coś z tobą jest nie tak, twoja wizja świata jest nieadekwatna, a jedynie on tu potrafi myśleć obiektywnie. Nazwa tego terminu pochodzi od filmu Gaslight, po polsku Gasnący płomień, w którym pokazano, jak mąż stopniowo doprowadza swoją żonę do szaleństwa. Przesuwał przedmioty, zmieniał oświetlenie w domu, tworzył hałasy, ale najważniejsze jest to, że przekonywał ją, że to tylko jej się to wydaje, że jest dziwna i w ogóle nieadekwatnie reaguje na rzeczywistość i ma już poważne problemy z głową. I tak bardzo ją w tym przekonał, że kobieta zaczęła wierzyć, że rzeczywiście jest nieadekwatna. No dobrze, w skrócie mogę powiedzieć, że gaslighting to bardzo podłe i ciche kłamstwo mające na celu osłabienie twojej pewności siebie i twojej rzeczywistości. Teraz opowiem o sposobach gaslightingu. Pierwsze to odrzucenie faktów. Takiego czegoś nigdy nie było. Nie pamiętam tego. Nie mogłem tego powiedzieć. To sobie wymyśliłaś. To nieprawda, takiego czegoś nie było. Drugie. Deprecjacja uczuć. Masz nieadekwatną reakcję. Przestań robić dramat. Nie histeryzuj. Znów przesadzasz. No jak można płakać w takiej sytuacji? Nic się przecież nie stało. Trzecie. Przenoszenie winy. No, jak zwykle ze swoimi problemami przychodzisz w nieodpowiednim momencie. Tak, naprawdę nie rozumiesz żartów. Gdybyś była mądrzejsza, moglibyśmy pogadać. Rozwalasz nasz związek swoimi pretensjami. Przestań mnie prowokować. No i jak z tobą gadać? No z tobą w ogóle nie da się rozmawiać. Zawsze ci coś nie pasuje. Naucz się normalnie żyć. Czwarte. Podwójne standardy. Gaslighter zmienia zasady, aby ofiara czuła się jeszcze bardziej zagubiona. Można to zauważyć przede wszystkim w zachowaniu. Na przykład manipulatorowi wszystko jest wolno. Może chodzić gdzie sobie chce, mówić i robić. Piąte. Wykorzystywanie osób trzecich. Aby przekonać się, że myślisz i zachowujesz się nieadekwatnie, manipulator używa innych ludzi. Tak wszyscy twoi znajomi się z ciebie śmieją. Nikt nigdy nie traktował cię poważnie. Może zapytamy Marię? Ciekawe, kto z nas będzie w nierzecznej sytuacji. Nawet twoje dziecko boi się ciebie. Szóste to izolacja. Gaslighter używa izolacji, aby jeszcze bardziej przywiązać ofiarę do siebie. Chce, aby nikt nie pojawił się obok, kto mógłby wspierać ofiarę w jej emocjach i pomóc jej zmienić postrzeganie manipulatora. Ofiara zostaje sama, twarzą w twarz ze swoimi lękami, zagubieniem i przekonaniem, że to z nią jest coś nie tak i tak już musi być.
Siódme to wątpliwość w rzeczywistości, aby ofiara zaczęła wątpić w swoje działania, wspomnienia i w to, co się w ogóle dzieje. Dziwnie. Nic takiego nie czuję. Może to twoje osobiste? Wtedy było zupełnie inaczej. Teraz ci opowiem. Myślę, że po prostu jesteś zmęczona, dlatego mówisz takie głupoty, prawda? Po prostu wszystko źle zrozumiałeś. No i jak już wcześniej powiedziałam, gaslighting to najniebezpieczniejsza forma przemocy psychologicznej, ponieważ używając tego, o czym dzisiaj powiedziałam, można naprawdę doprowadzić człowieka do szaleństwa i zadać mu poważne rany psychologiczne, ponieważ to bardzo niezauważalne i bolesne kłamstwo. I najważniejszym sposobem na walkę z gaslighterem jest zakończenie komunikacji z nim. Niestety takich ludzi nie da się naprawić, ponieważ zazwyczaj dopuszczają się do tego osoby z narcystycznym zaburzeniem osobowości, psychopatii i tym podobne. Nawet jeśli taka osoba przeprosi, z dużym prawdopodobieństwem później ta sytuacja uderzy prosto w ciebie. Gaslighter zawsze przekręci informacje na swoją stronę, a psychika człowieka bardzo sprzyja takim manipulacjom, ponieważ często postrzegamy to przez pryzmat naszych wartości i przekonań. Nie, on nie mógł tak postąpić. Może ma rację. No i mój ulubiony przykład z ogórkiem. Ogórek włożony do słoika z kiszonymi ogórkami sam się ukisi, ale nasz ogórek może wybrać, czy zostać w słoiku, ale nie może wybrać, czy się ukisić. Ale najśmieszniejsze jest to, że nawet po odejściu od osoby, która stosowała wobec ciebie taką przemoc psychologiczną, wszystko się nie kończy, ponieważ ten typ manipulacji jest przeprowadzany nad człowiekiem, aby uwątpił w siebie i stał się zależny. W dalszej części swojego życia ofiara gaslightera zaczyna nieświadomie sama siebie dobijać. I to nazywa się samogaslighting. To wtedy, gdy gaslighter jak robak zgniótł twoją osobowość tak mocno, że jego frazy, ograniczenia, oceny, rozkazy zasiedły się w tobie. Pewnie wszystko źle rozumiem, czuję, widzę. A może przesadzam? Pewnie to wszystko sobie wymyśliłam. Nie mogę siebie ufać. I skutki samogaslightingu. Odczucie siebie jako puste miejsce, szaleńca, histeryczką. Całkowita niepewność w sobie, wstyd za samego siebie, nieumiejętność i strach przed podjęciem samodzielnych decyzji, duże prawdopodobieństwo wpadnięcia w sektę, oszustów, bycia oszukanym, nieumiejętność obrony siebie, ponieważ w poprawności wszystkiego, co mówisz, wątpisz. Nieświadome poszukiwanie podobnych toksycznych relacji. Ryzyko utraty kontaktu z bliskimi osobami, ponieważ gaslighter izoluje ofiarę od świata. Inne psychosomatyczne zaburzenia, zaburzenia odżywiania, bulimia, depresja i tym podobne. Co z tym robić? Pierwsze, zrozumieć, że taki problem istnieje.
Drugie. Ważne, aby w twoim otoczeniu pojawił się ktoś, kto rozumie, wesprze cię w twoich uczuciach i udowodni, że nie jesteś szaleńcem i czujesz to samo, co on. Trzecie, rozumieć, że masz prawo. Prawo do wszystkich swoich uczuć, ekspresji, emocji, słów, działań. Czwarte. Ustalić osobiste granice. Piąte. Zwrócić się o pomoc psychologiczną. Szóste. Dokumentować przypadki, słowo itp. Siódme. Odejść. Szczerze i z miłością. Uważam, że dzisiaj zrozumieliśmy, czym jest gaslighting, kto się tym zajmuje, w jakim celu i zrozumieliśmy, że to naprawdę najstraszniejsza ze wszystkich form przemocy psychologicznej. Na przyszłość chciałabym, aby było jasne, że trzymamy się z dala od takich ludzi, bo nasze własne zdrowie jest najważniejsze. I oczywiście dziękuję za dzisiejsze oglądanie. Mam nadzieję, że było ciekawie. I do zobaczenia.